Homie, I wonder who wrote it. Oh shit. Oh, take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like Circus Soleil. This is not the album.
Siemanko, z tej strony Haszer. Na samym początku pokażę wam tutaj klip, co osiągnęliśmy na całym wipe'ie. Macie tutaj normalnie deto, ceki, wszystko. Także zapraszam do oglądania.
Dobra.
Stawiaj totem i walimy wszystkie po kolei.
Ej, typek.
Okej.
Zobaczyć w górę.
No kurwa! Jakbyś nie przejechał, imbecylu.
Ej, no, stawiajcie, o.
Dawajcie te ceki.
Ej, czekajcie, ładnie, ładnie auta ułożę, żeby ułożył na bogato.
Haszer.
Co?
Chcesz taki?
Aha, i do skrzynki dasz wszystkie ceki, żeby sobie ktoś podleciał, zajebał ceki i auto.
No dobra, wyjebany. Tu kurwa zero osób. Daj, daj mi te ceki na razie.
Tu masz w skrzynce.
Czekaj. Wszystko jebiemy jak leci.
Teraz robimy manekin challenge.
Czekaj, zobaczymy.
Jedne drzwi, drugie. Totem jest na środku.
Na środku? Dobra, tu plantuję.
Od drzwi wyjdzie, nie, od drzwi ci wejdzie na dwie.
O tu na jedno.
Wyjdzie od drzwi.
Dobrze jest.
Ale od drzwi
Dobrze.
Ale ma, mogą nie mieć framu.
Dobra. No właśnie.
Kurwa decyzja.
To nieźle, ktoś to auto zaparkował.
Ja.
No ja, do challenge.
No i bęk, totem, fake baza.
Ale wiecie, że chyba nie masz skrzynki żadnej.
Nie jest tu.
dwieście drewna.
To niezły worf. Dobra, rozpierdalać to.
Y, ja mam...
No, od drzwi było na jedną. <laughs>
Na dwie powiedziałem.
No tak masz na jedną, mówiłem, że jest dobrze.
Czekaj, czekaj, kurwa. No, na chuj pojechałeś.
Oddawać moje zielone auto.
Ja nie wziąłem zielonego.
Dobra,
Ale nie jedźcie stąd autami, rajdujemy wszystko jak leci, czekajcie, chodźcie.
Dawajcie obok.
Nie, to jest wysadzone.
A to jest pikane, pikane.
To jest meteor spadł.
Czekaj, czekaj.
Ej, Haszer, to jest pikane tutaj.
Chodźcie tu naprzeciwko ulicy, naprzeciwko ulicy z wieżyczką. Dawajcie.
A! Ej, czekajcie. Podwieźcie mnie tam, o.
Na
Na redce na, na ukapkę na odcinku plantowałem na żelazo i poszło na dwie. I co? I nie poszło, mówiłem kurwa.
Trzeba pojedynczo.
Zawsze idzie, dobrze.
Trzeba kurwa sadzić na tym, na ściance. Kto ma jeszcze ceki? Haszer nie ma.
Ja mam.
To wyrzuć mi.
Ja mam.
Ja mam dwie.
A kto ma resztę?
Ja mam.
Ja to rzuciłem dwie komuś.
No mi.
Ja mam, ja mam z dwadzieścia.
Legenda. osiem to.
Otw open the door.
N M X-y.
N M X. Odrodzenie mają.
Ja nie.
Rajdowaliście.
Czekaj, zobaczymy garaż, czy są brumy. Nie ma.
Cały czas rajdujemy.
Tu ja myślę.
No, dawaj haszer. Plantuj. <clears throat>
Teraz plantowuję to na dole chyba.
Plantować?
Nie, zostaw, na razie będziemy tu wskakiwać, no nie?
Dobra, dobra, dobra.
A ja jakbyś tutaj posadził na ten dach? Bo patrz, bo tutaj przy wejściu były podwójne kamienne szyby.
Ale po co wysadzicie dachem, jak są kurwa schodki? Ja nie rozumiem was.
No a którędy?
Dobra.
Ale dach i schodki idą na jedno.
A gdzie tu masz schodki? Chociaż nie no.
Są schodki, to patrz to.
Zobaczymy. No są, faktycznie.
No i kurwa mówiłem.
Brawo.
Właśnie o to chodzi, że nie ma, ty.
No właśnie.
To niezłe brawo, klask, klask.
Bo wyście ustalicie jednej wersji, nawet nie dacie spróbować tylko ten. Tylko cały czas-
Za pierwszym razem weszłem.
No i są schodki.
No.
No dobra, ale
Kurwa mówiłem.
plantuję.
To niezła beka. Ale-
Wystarczy pod schodek zaplantować i to samo masz.
Czekaj, czekaj, pod, pod tym już nie ma, kurwa. Zobaczysz.
No i tak by od boku tyle samo cek zeszło.
Trzecia czeka.
Dobra, mamy trzydzieści, nie płacz.
A zobacz, teraz- Ej, łysy to jest trzecia ceka, idzie trzeci dach.
Łysy będzie liczył?
No właśnie. Czwarta czeka.
Kurwa.
Bo na czwarty dach.
Dawajcie tą cekę.
Nie ma to temu.
Tylko by na
No tu na pewno nie ma tutaj.
No właśnie, bo to tam będzie w rogu.
Tak, w rogu.
No tak, zobaczysz.
Potem.
No w rogu.
Faktycznie ma to
Masz róg, kurwa.
Łysy, ty się lepiej dzisiaj nie odzywaj.
O!
Nie bierzcie, nie bierzcie.
No, patrz, ładnie poukładane.
Łysy, ty się nie odzywaj. Ty dzisiaj
Ile amoni mieli, kurwa?
Oj dom.
Tylko powiedz mi, po co nam te ammo na koniec wipe'a?
No dobra, ale jakbyśmy to zrajdowali przedwczoraj, to by był worth.
Przyjedź jak ktoś po mnie.
No masz auto w bazie.
Ej, no poza
Ta, tylko
Ro- To była główna baza H Q.
A no. Tak, i w wietle było jedenaście deto.
Gdzie była
No.
Ja pierdolę, patrzcie.
Co? Nie zbieraj.
osiem deto!
Ta.
Co?
Bazy Spermona nie ma.
Ja pierdolę.
No chuj.
Nagra...
Spermona?
Nagrało się to, kurwa.
Jak my mamy głupiego farta.
I na
Oczywiście G S
Jebać
hangary.
pozdrawiamy, kurwa.
Jebać cię Superman.
Ej, ja chciałem stąd odjechać i sobie tak podjeżdżam do Kwity jeden na jeden, a tam osiem D to i cała skrzynka zielonego.
Ja pierdolę.
Jak my zielonym, to możemy sobie bazę wybudować.
Dawaj na polankę.
Nie jest to.
<laughs>
O, to, to, to jest podejrzana klita.
Moda w
Dawaj cekę.
Ej, dobra, gdzie jesteście, Haszer?
No, jak ja to wsadzę chyba.
Jak to jest tutaj nie ma ścianki od tej strony.
Na hangarach.
Ty, weź tu totem teraz znajdź.
Po drzwiach.
No dobra, ale kurwa znajdź.
Jak to się da rozebrać? A nie, to jest brak uprawnień do budowy z jednej strony, bo nie, debile nie ten.
Ale znajdźcie tutaj totem teraz. <laughs>
No patrz, tutaj od tej strony mamy łatwo. Ej, tu sadzone było.
Zgaduję, że będzie tutaj.
Ej, sadzone było.
A dobra, wiem już gdzie. Na rogu jest. Tu, tu jest.
Coś dla zasady.
Tu, o.
Dobra, na których hangarach jesteście?
Jak się zmieści. Prawo, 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 prawo.
Naprzeciw, na
Co to ja?
Polanie, pierwsza polana.
polance, jak pierwsza polana, to jest tak po środku powiedział.
A to usłyszysz.
No w prawo.
A wy dobra, widzę, widzę.
Nie zbierajcie.
Ej, a ty cały czas nagrywasz, czy robisz cięcia?
No co ty myślisz?
Cięcia.
Ale.
Tych samych co na kuli, co na kuli.
Nagrywam.
I nic nie było.
Chodźcie po mnie.
Ej, deski były. <laughs>
Graju.
Dobra,
Ja tu przygotowany, żebyście przyjechali.
Pierwszy.
dobra, gówno.
Dziękuję, do widzenia.
Dalej też gówno.
A naszego? Nie.
Nie.
Bundamowski, człowieku, czujesz to?
Dobra, zawijamy się.
Ej, którą, jaką bazę rajdujecie, gdzie?
Tą rajdujemy teraz.
Pustyni.
Na pustyni.
Piździe.
<laughs>
E, dziękuję, ładnie wytłumaczyłeś.
Normalnie.
Ale wszystko wiesz.
No się chodź cekami.
Ła!
Co wy robicie?
Ej, a- Ale ktoś to mówi, że to jest nasze.
Ty. Dziewięć typa, lol.
Ja to mówię.
<laughs> I my jesteśmy w dziewięciu. Gdzie jesteś w głównej?
Chłopaki przyniosą ammo do pompy.
G G.
Ja mam czterdzieści na sobie.
W końcu mogę grać chór.
Którą pokażę? Patrzcie to. Jak to jest, kurwa? Tu.
I tu to są też. Zamurowany.
Ale są podwójne żelazne.
Zginę z głodu.
No i chuj.
Tak.
Pierwszą na ziemię zaplantować mogłeś.
Nie na ziemię, no kurwa kto, no nie defuj.
Pierwszą na ziemię.
Nie na ziemię, patrz, nie def, nie defuj, nie zak, nie plantuj jej.
Ale zaufaj.
Nie, patrz to! I właśnie ci pokażę, czemu nie na ziemię, patrz. Już mi wkurwia z tym na ziemię, wszyscy od mentorskiego kurwa, że na ziemię i nie siada na trzy.
No właśnie nie siada na trzy, jak dobrze zaplantujesz.
No jak na ziemi plantujesz, no to nie siada.
Ej, wybuchnę, bo plujka kurwa. No i plujka! No i nie miałem się ruszyć.
Decyzji będziesz w bazie?
Nie.
I tak wybucha haszer sufit, to nie ma różnicy, czy postawisz tu, czy typowo na sufit.
Ale nie chodzi o sufit, chodzi o damage.
Nie, bo haszer mi pisał, że hasz, że ten, że jak na ziemię, to jeszcze sufit wypierdoli.
Ej, Santa.
No.
To jest podwójne na.
<laughs> A pode mnie na respa.
Auto mi się wywaliło.
No, specjalnie tak mówi, żeby po nas nie podjechać.
Siemano, z tej strony mentorski.
I co, są te drzwi na dole, czy nie?
Zbanujcie go, bo mentorski wszedł.
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Mentorski!
Ja pierdolę, zamknij ryj. <laughs>
A to jest kolejny odcinek z
Hurtworlda.
O ile zakończenie zejdzie na dwie?
Kapuch gamer.
Zajdzie.
Mówiłem.
No i chuj, to jest i tak podwójne żelazo, więc nevermind. I tak musimy jeszcze drugą wypierdolić.
No ale mówię, że na pewno nie.
Nie używajcie takiego brzydkiego słownictwa.
Już lepiej od dachu to było sadzić.
No.
O nie no kurwa.
Ej, weź to.
Jedziesz?
Ale nie, tutaj będzie średnio już, więc...
Teraz na dach, na dach plantuj.
Nie, po co na dach, żeby przebiec? Jeszcze jedną cekę może na ziemię zaplantować. Haszer, na ziemię może zaplantować. Znaczy na ziemię, na to, na to.
Haszer, ile masz tak?
Ej, a wybuchła ta żelazna na dwie?
Nie.
A, trzy.
To bo se zjebiemy teraz, nie?
O, jeszcze jedna ceka.
Odsuń się.
Dobra, dobra, ja zaplantuję.
Ale skąd wiecie, że to jest to
Odsuń się, graju.
No to dobra, to ty plantuj.
Tylko że pewnie, pewnie się zbuguje, kurwa.
Graju, wyskocz po prostu. Mika, stań się od...
Pod schodami.
stań
Tu?
A co, jak się nie ma ceka zbugować?
No pod schodami jak plantujesz, to się buguje, ceka w ogóle nie wybucha.
Jakoś nie, nie spotkałem.
Dobra, plantuj.
Chuj, plantuję w schodek X D.
<laughs>
Widzieliście kiedyś taką cekę, że jej nie widać prawie? Wiksa w chuj.
I nie zbierajcie ze skrzynek.
A jeszcze jedna ceka jest z drugiej strony na bazie, bo ja się z tamtej strony postawiałem.
No nawet ci schody nie wybuchły, debilu.
Wiedziałem.
No.
No wow, mówię! Się buguje to gówno jebane.
Dobra, ja ci pokażę.
Macie, macie cekę. Masz.
Łysy, chodź, ja cię boostuję.
Haszer.
Chodzicie. Łysy,
Łysy, daj mi taki, proszę.
No nie mam już cek. Wyrzuciłem Haszerowi. Ostatnią, co miałem jeszcze z jedną na tym. No pod schodami też się buguje.
Gdzie rajdujecie?
Ostatnio jak kurwa sadziliśmy.
To tuż trzeba jebać.
G G. No i...
No.
Jebło. Idę zdefować tą
To
Otwórzcie.
ostatnią cekę. A nie, już ją zdefowaliście.
Ja zdefowałem.
Masz totem?
To było?
Seven! Easy, mam autorkę.
A masz ten, masz y...
Tak.
tłuszcz jest. Otwórzcie.
Czekaj.
Ej, otwórzcie.
O, trzy.
Już ci otwieram, no czekaj chwilę.
Defujcie taki. Defujcie taki.
Chuja było. Party.
Ty, a gdzie rajdujecie?
No pustynię rajdowaliśmy.
Daj mi kraju tą cekę.
Okej.
Masz jeszcze jedną?
Składam rum ruma i se jadę.
Odsuń się, Mika.
<laughs> Przyjedź ktoś po mnie, niuby.
Ja, ja przyjadę, jak se złożę brum ruma na hangarach.
Dobra.
Ja mam totem, mogę postawić.
Raz, dwa, o kurwa, trzy, cztery. Tu są, tu są, tu są.
Panowie, y, totem do odrodzenia kładę.
Ej, chodźcie od dachu, tu nie ma dachu praktycznie.
Ale tutaj masz pięć
Tu, tu czekaj, tu haszer, patrz, tutaj.
Chodź od dachu, mówię ci.
Tu są ostatnie drzwi. I później idą dookoła. Tu.
Prawie, prawie dachu.
Tu jest totemek na moje, na chuj.
I nie ma braku.
Ja sobie odrodzenie sobie na tym totemie obok.
Pieprzyłem.
Ej, słyszę cię.
I w lewo.
Jak w lewo, weź.
Tu drzwi nie ma.
No mówię, drzwi.
Tamta weźmie.
Mi się zbugowały.
Aha, tu były same futryny z tej strony.
No to mówiłem.
Prawy górny róg zaplantuj. Prawy górny, bo tam są drzwi na prawo.
No.
Nie mogę, mam buga.
No nie mam wraka, bez jaj.
Też się zbugowały drzwi?
Na środek, na środek, tutaj tak u góry.
Ej, a dawajcie jedziemy na Bambik i pikniemy coś przy hangarach.
Tak, mo tak mogę jedynie zaplantować.
Czemu?
To nie wiem, czy wybuchną.
Czy co?
Zobacz, że możesz sobie przez drzwi przechodzić.
No ja też mogę.
No to na beton lepiej zaplantować, na beton zaplantuj już.
Nie, bo nie wybuchną dwie. Splantuj U góry na środek.
Prawy róg.
No jak, jak ja mogę
Nie wybuchnie.
No a ja nie mogę, ja mogę.
Nie wybuchnie na jedno, zobaczycie. Mówię.
O czym się grają, kurwa, czemu wy blokujecie?
Co ja?
Ja też mogę przejść przez...
Ej, kto chciał plantować tak u góry?
I po prawo są drzwi.
Bo wysadził od razu to obok.
Bo nie wybuchnie. Nie wybuchnie. I co mówiłem?
No.
Brawo.
Łysy.
Dobrze plantujecie te ceki.
Jak mi się czasu, daj mi te rangi tutaj, żeby mógł chodzić.
Mówiłem, ale ten musiał się uprzeć, że prawy górny róg. Mówiłem na środek.
Ja nie mogłem zaplantować, więc...
Ja też nie mogłem.
Macie już totem?
Nie. Trzy ceki klita na dwie. Albo tamta. Na dwie ceki klita na sześć.
To sadźcie tam ostatnią.
Nikt nie ma.
Aha.
Grają ma.
Ja mam.
Nie wierzę w was.
Ej, Haszer, a nie mogliśmy po prostu tutaj na kamienną ściankę zaplantować?
Mówiłem od góry, na dwie było.
Była podwójna.
Normalnie by też zeszło na dwie.
Kur!
czterdzieści do pompy.
Maszyna.
Nie zbierajcie mnie.
Tuż jest, weź to ktoś, bo ja nie mam miejsca.
No i te, W Z A.
Na plecach znowu.
Nie zbierajcie mnie, ja ten...
Ogólnie to kurwa jak rajdowaliśmy w nocy Sevenów, nie? Stawialiśmy w rogu, to przez ukośną ściankę pękały druga para drzwi, a tu nie było ukośnej, nie pękło, nie?
E, bo tam mieli średnie ścianki postawione pomiędzy i jak plantowałeś po prostu na górną część drzwi, to wybuchały te następne.
You are still in my The truth is so hard to find. With all the things that's going on, I lost track, I felt so strong. I got you on my mind, but something's been done wrong. Sometimes I've been thinking, I'm thinking of what to make of me and my memories. Sometimes I've been thinking of
No i jeszcze jedno.
Ej, co jest z tym? Zawsze na dwie. Nie, no na dwie pójdzie chyba.
No tak.
Spróbuj na środek zaplantować.
Serio? To na trzy pójdzie, ja nie umiem tak plantować.
Ej, Santa.
Tako? E.
No na środek plantuj
No zobacz.
Dobra, dwa.
Dobra, jak coś nie na mnie.
Tak i tak sobie nie zmieniło, to...
I tak, i tak będzie ty tytuł filmu, jak nie plantować C cztery.
O.
Kiedy to wstawić?
Tak za trzy dni. O!
A mówiłem?
Ty, to temu nie ma. Jaki bezbek. Ty, ale tu coś będzie.
siedemdziesiąt pięć pelta.
Czekaj, odsuń się, odsuń się, grają. E.
Nie weźmiesz.
Ale po co ty ich zabijasz tam, jak ich nie zbierzesz, to stracisz wszystko, nie?
Ale nic nie miałem.
Kurde, to temu nie sięgnę. Ej, jest tu tłuszcz? Tłuszczu nam brakuje.
Ja mam trzydzieści osiem tłuszczu.
Ej, zabijaj dziki, tłuszczu brakuje. A nie, niebieskiego jeszcze.
Ile?
Dobra, nieważne.
Ja mam niebieskie dwadzieścia siedem.
Braków nie ma, ja piszę do wektora, czemu braki się nie respią.
Patrz, wkładam wszystko, co mam. Dawaj, robimy.
Microphone muted. Microphone
No, tłuszcz nazbieramy zara.
Mam sześć.
Tylko niebieskie.
Dobra, ja idę.
dziewiętnaście.
Ja idę.
Plant.
A ktoś mi zabrał moje ammo.
Ja muszę jedną rzecz tylko zrobić.
No odsuń się, kurwa.
Czemu plantujecie?
O kurwa.
Co wy to sadzicie?
Jest, wyszedłem. Easy.
Microphone muted.
Nie, na spawna po mnie przyjedźcie, kurwa.
Debil.
Kolorki.
Na long.
I nic.
E, no spoko nawet.
Microphone
A to jeden koleś miał, to jeden koleś dużo nazbierał.
Tłuszczu.
Wąsy, wąsy.
I to jeden koleś tylko zrobił.
A może ty dwa takie tłuszcze zielonego. Bierzemy to i sadzimy.
O, Santa już czerwoną kurtkę ukradł, dawaj.
Ale nie ma bursztynu.
No bursztynu nie było.
Dobra, rozbierać to.
Dużo kamienia.
Była złota sieksa może jakaś, bo nie złota sieksa. O dzida, to co lubię.
Ty naćpany czub.
Nie ma się.
Kurwa. Kto mi jebnął z pompy w plecy?
Ej, kładzik, kładzik i maszyna jest.
O, czternaście,
czternaście do burka X D.
Gdzie jest mój lot w ogóle?
czternaście burka.
Pełna maszyna jest.
sześć D to zbieraj to ty.
By the moonlight, sweeping anonymously from within your home. You better hold me down. You better hold me down. Sometimes I've been thinking of, thinking of what to make of me and my memories. Sometimes I've been thinking of, dreaming of what it could have been besides memories. 'Cause I still need you. 'Cause I still need you. This is about feelings that come to the back. 'Cause I still need you. I still need you. I've been wondering what this is about feelings that come to the back. 'Cause I still need you. I still need you. I know you've been left out, but I still, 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 still need you. I know you've been left out, but I still, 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 still need you. I know you've been left out, but I still, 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 still need you. I know you've been left out, but I still, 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 still need you.
Jakby tam był krzyżak do tego.
Daj mi ceki, daj mi ceki.
Widzisz, wyjebałem, kurwa.
Daj mi ceki!
Tu jest totem, bo patrzcie, ta żelazna, to na sto procent będzie.
Jedną
Ale czekaj, kurwa. Nie, nie plantuj tu jeszcze. To trzeba obczaić. Tam, tam są drzwi.
Tam są dalej drzwi.
Poczekaj, czekaj, kurwa, ja to, to skanuję.
Jebany skurwysyn, mówiłem po bramie.
No, dobra.
Dawaj skanuję, a nie, tutaj jest sufit, się nie przeskanuje.
Ja wiem, jak się da przeskanować. G G stań w kącie.
Ale to tutaj sufit nie zrobisz tego.
Zrobi się czasami. Tak się zbugujesz, że przy ścianie.
A spierdolę, bo cię jeszcze bo będzie bugry i cię wyjebie.
Dawaj to C cztery. Bo ci zajebie w plery.
Zaraz ci dam
Skrzynki jakieś.
Kurwa, nie wyjebało, wiedziałem.
Skrzynki.
Jakie gówno ze mnie, nie umiem plantować. Ale tu...
Jebut! Odejdź!
Mówiłem, że seveny?
Seven. Ty, bony debilu.
No i chuj z nimi.
A to, coś
Czekaj.
Czy...
tu trzydzieści dwa niebieskie opie, to to nie jest wypadówka, kurwa.
No, sevenów.
Ty, ale czekaj, ty, Dzidzi.
Zajdowaliśmy wypadówkę jakąś.
Nie starczy, to nie są ostatnie drzwi. Tam na lewo.
Odejdź. Jak tutaj za tym jest drzwi, bo podwójne widzisz? Kamienne.
No, ty walnie to, mówię ci.
Czekaj, plantujesz tu?
Ale nie, bo tam są małe drzwi, idioto.
No.
Odejdź. Gdzie masz małe drzwi?
Przesuń się.
Patrz, ja bym tak o.
Przesuń się, Gigi.
Dwóch ma... Ptak zaplantował.
No dobrze. Wyjazd. To niezła ta wypadówka, kurwa. No ej, ja zdechnę, kurwa.
Kurwa.
Proszę. No i chuj w dupę, psu.
Patrz, siekiery.
Zielony kilof. Nigdy nie miałem.
O, pięćdziesiąt sześć peletów. Czerwone.
Ty, jak ja sobie zrobię tutaj ten...
Ale tu jest najebane tymi schowkami, goście.
Co ty pieprzysz?
No.
A tu ceki. Mm.
Patrz, co nabytek biorę.
A tu melon webshota w ryj dostał.
O, ty kurwa.
Ale nie zbierajcie. I nie podniecajcie się.
Jebane z chłopkami.
O kurde.
Ty, da, oddaj to nie... Ej, kto zebrał?
Ten tu cfel.
<laughs>
Zajeb go.
Dobra, już zaraz. Nie, już, chwila, nie z hejżarem, z rozwarem.
Ta, ich gra dziesięciu, kurwa. No to niezłe dziesięć chyba.
Ej, patrz! Oddaj to niebieskie...
Już, dobra, dobra, nie denerwuj się.
Pierdolne.
Uspokój się.
Ile było?
Oddaj to niebieskie!
Już, przesuń się, chcę to włożyć, żeby sobie przepalić też.
Pierdoluj. Odkładaj.
Dobra, Melon, robisz mi gówno na filmie.
Nie, nie, no nie.
Dziękować. Idę sobie zrobić kurtkę.
No kurwa, chciałem przepalić,
No i przez ciebie
Ej, no workbencha
żeby
zamkniesz...
wywaliło to. Ta P S K workbench wywaliło.
Dobra, Dzidzi, ty też, kurwa, zamknij ryj.
Chuj, po workbenchu. Czemu tu nie ma workbencha? Rozjebało mi workbench. Uuu, ile tutaj dachu by poszło.
Ilu ich w ogóle na totemie było?
Już ci mówię. szesnaście.
O kurwa, i to nie wszyscy na pewno, jeszcze drugie szesnaście gdzieś tak.
No zrobiłem sobie workbench i mi tutaj... A, szkoda szczepić ryj.
Że, że ich gra trzydziestu i są dwie osoby, którą, które kupują wszystkim V I P-y.
Kurwa, haszer.
Kto taki?
Nie brawo.
Zwyk zwykłej skóry szukam tutaj. A patrz! Czekaj, nie, bo to było zamurowane, ale drewnem.